To jest teraz tak, taka kompostowa, w miarę nowoczesna toaleta. Ja chciałbym z tą firmą rozmawiać, czy ten, który konstruował, nigdy nie sprzątał tą toaletę, bo jest strasznie kłopotliwy do, do czyszczenia potem w środku. Bo to się otwiera tutaj normalnie i, i potem, potem tutaj się otwiera ten, ten mechanizm.
Aha.
<laughs> Tylko nie, nie mam teraz sprzątane tak, tak, tak super wszystko, bo, bo z tym nie, jednak jest ten mechanizm, że, że dzieli grubego z, z, pływ, z, płyn, z płynów i jest bez, bezzapachowy, bo jest wentylacja.
Aha. Mhm.
Tak.
Aha.
Tylko w zimie y, za dużo zimno mi, mi przyciąga do domu, to wyłączamy i, i więcej kompostu dodam, żeby nie, nie, nie ma zapachu.
No to jest pierwszy raz w życiu, kiedy widziałem toaletę kompostownik w Polsce.
Tak, więc, więc to jest po prostu droga samoodpowiedzialności, że zwykle ten człowiek coś robi, a nie wie, co dalej się dzieje z tym. Tak, w cywilizacji ludzie kupują sklepy, nie wiedzą, skąd to wszystko pochodzi, a potem idą do toalety i dalej też ich interesuje, co dalej z tym, tym się dzieje. A u nas to jest wszystko od początku do końca, jest własna kontrola, ale jest też okropnie dużo roboty, bo ktoś musi być odpowiedzialny. Ja muszę to wypróżnić, ja muszę zawsze od czasu do czasu to, do wiatru muszę, muszę wy, wymie, wy, wyciągać, ten pusty dodać, ten, ten drugi potem to kompostowanie tam wziąć. Muszę ten, ten zbiornik na, na mocz też musi być wy, wy, wykorzystywany, więc jest, jest ciągle jest pełny znowu, a ktoś musi to robić. To, to nie jest tak, że, że po prostu ja, ja idę i zapomnę o tym.
A jak będziesz wy- wykorzystać te e, odchody?
I, i właśnie, właśnie te, te odchody kompostuję i, i jest to nawożenie żywopłotów. Bo dzięki temu w ogóle na tej kiepskiej ziemi mam teraz fajne żywopłoty, które potrafią się rozwijać. Bo przedtem latami drzewo nie chciało chcieli rosnąć, a teraz to już, już się, się rozwija, tak. I to na razie widzisz te pierwotne i potem idą już te samosiejki, co później tam, tam dodatkowo rosną. Tylko takich często będę teraz wykopać jesienią, bo na jakim terenie jeszcze las chcę sadzić taki kawałek. To będę już takich, takich mniejszych tutaj będę tam użytkował. To, to jest taki szwedzki, szwedzki model tutaj, jaka szwedzka firma.
Mhm. A zawsze miałeś to? Czy to jest nowsze, tak?
Nie, nie na początku, na początku to był na pół zewnątrz, to było minus dwadzieścia stopni, jeżeli do toalety chodziłeś tam kiedyś. A to nieprzyjemne, tak? Teraz jest w środku domu, teraz nowo budowałem, dlatego ta, teraz taką toaletę chciałem, że cywilizacyjny jest, bo, bo przedtem to było bardzo prymitywne, ale, ale i w dawnych czasach to było.
Jak wiesz, jestem absolutnym freakiem, jeżeli chodzi o zamykanie obiegu materii organicznej w obrębie naszego gospodarstwa. Jednym z takich elementów jest e, oczywiście toaleta kompostowa. Nie jest to taki typowy wychodek. Jest to toaleta, w której e, ten bardzo cenny zasób, jakim jest tak zwany humanure, czyli ludzki obornik, wykorzystujemy do tego, żeby przygotować na bazie tego materiału kompost. Oczywiście, tak jak widzisz, te toalety też wykorzystujemy podczas e, zlotów indianistów, stąd e, plakaty. Działa to w ten sposób, że po jednorazowym skorzystaniu z takiej toalety, tutaj z boku mamy pojemnik. W tym pojemniku mamy przekompostowane zrębki, którymi zasypujemy całą materię, którą tam zostawiliśmy. Także jedyneczka i dwójeczka trafiają do tego samego zbiornika, plus dodajemy to. Tutaj mamy też dżdżownice i one przyspieszają proces rozkładu takiego kompostu. Następnie wychodzisz, oczywiście ważna jest higiena, więc chce, chcesz sobie umyć ręce. Znów łączymy elementy. Używamy mydła, które ulega biodegradacji. Jest to zwykłe szare mydło. Myjesz sobie ręce, jednocześnie nawożąc i nawadniając to drzewko czereśniowe. And you're good to go. Jesteś gotowy do działania, więc to, co było kiedyś w tej toalecie, również trafiło do kompostownika, do którego Cię teraz zaprowadzę.
Czy w Polsce jest jakiś regulamin o, o, o nawożenie z e, odchody ludzkie?
Nie ma faktycznie przepisów, które mówią o tym, czy można wykorzystywać tego typu nawóz. Natomiast e, oczywiście temat też jest e, powszechnie przebadany i wiadomo, że takiego kompostu nie należy wykorzystywać e, do uprawy warzyw. Natomiast jest to świetny kompost, który możesz wykorzystać w momencie, kiedy chcesz użyźnić glebę podczas sadzenia drzew. Więc tam, gdzie mamy naprawdę sam piasek, to wykorzystujemy już taki gotowy kompost po to, żeby wzbogacić glebę w składniki pokarmowe i w materię organiczną w momencie, kiedy sadzimy drzewa. I bardzo istotny jest też sposób kompostowania takiej materii organicznej, tak aby pozbyć się wszelkiego rodzaju patogenów chorobotwórczych i przetrwalników pasożytów. Dlatego tak ważne jest, żeby ten proces kompostowania był kompostowaniem na gorąco, czyli z uzyskaniem minimum temperatury plus sześćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. I wtedy mamy pewność, że w takiej temperaturze giną wszystkie bakterie chorobotwórcze, wirusy, przetrwalniki pasożytów. I wtedy po długotrwałym okresie kompostowania na gorąco możemy bezpiecznie taki kompost wykorzystać podczas sadzenia drzew, co robiliśmy dokładnie W minionym tygodniu. To, co widzisz tutaj, to są posadzone w ubiegłym tygodniu drzewa różnych gatunków. Mamy brzozy, mamy lipy, mamy graby, mamy leszczyny i pod te drzewa daliśmy kompost właśnie z wykorzystaniem tego, co dostarczają nam toalety kompostujące. I oczywiście wszystko jest dookoła ześciółkowane zrębkami drewna, no bo zobacz, tutaj gleba jest taka. To jest czysty piasek, tak? Widziałeś glebę, jaka była w tamtej części siedliska, klasa czwarta B. Ta gleba była naprawdę cudowna w porównaniu do tego. No tutaj mamy gleby e, tak zwanej klasy szóstej albo nawet pozaklasowe, określane w terminologii rolniczej jako nieużytki. E, więc tutaj z punktu widzenia rolnictwa w zasadzie ten teren się nie nadaje do produkcji żywności. No my staramy się troszeczkę ten pogląd zmienić i pokazać, że nawet w tak skrajnych warunkach można uprawiać dużo innych rzeczy, niekoniecznie takich konwencjonalnych, czyli zboża chociażby, ale można uprawiać drzewa, hodować drzewa po to, żeby dostarczać nieco innych produktów. Czyli tutaj mamy na myśli orzechy, owoce czy usługi ekosystemowe, których te drzewa będą dostarczały.
Ale czujesz się pewny, że ta drzewa będzie rosła?
Tak, czuję się pewny, bo zobacz, jakie są efekty w przypadku tej brzozy, która została posadzona na samym początku, jak tylko w dwa tysiące trzynastym roku zaczęliśmy tutaj działać. No to już jest piękne drzewo i ono sobie tutaj fantastycznie radzi, także to daje nam pewność, że z pozostałymi drzewami będzie podobnie.
Dajcie nam like, komentujcie, udostępniajcie i oczywiście subskrybujcie. I przy okazji docierałem do trzydziestu tysięcy subskrybentów. Jestem bardzo wdzięczny dla Was i dla Wasze wsparcie. Jeżeli chcecie wspierać moje działanie w, w inny sposób, jest informacja o tym w opisie filmu. Dziękuję Wam, działam dalej i miłego weekendu.